Cześć widzowie! Mam dla Was odcinek związany z tematem przewodnim kanału. Czyli mam tutaj sporo książek o panu samochodziku. Dokładnie, sorry. Jest ich sześć. Połowa serii. Więc dzisiaj opowiem Wam tak trochę e, o właśnie panu samochodziku, o tym, kim był tak naprawdę ten człowiek, który e, to napisał. I kilka takich podstawowych faktów. Zacznijmy od autora. Nie będę tutaj mówił, kiedy się urodził i tak dalej, tylko po prostu powiem to, co wywarło jakby e, jakiś wpływ na jego sztukę. Czytamy na okładce książki z tyłu. Zbigniew Nienacki postanowił kiedyś, że zostanie pisarzem. Pożegnał wtedy swe rodzinne wielkie miasto z neonami, tramwajami i mrowiem mieszkańców. Tu chodzi o Łódź, bo urodził się w Łodzi. I osiadł w niewielkim domku z czerwonej cegły na skraju mazurskiej wioski nad brzegiem wielkiego, wielkiej wody, przepraszam, wrót wielkiego lasu. Bardzo mi się to podoba, że w komunie ludzie pisali z taką dozą, z taką lekką dozą e, fantazji. O. E, to rozlewisko Jezioraka na Pojezierzu Iławskim, czyli koło Iławy. Gdy spojrzeć na mapę, zaiste, sama tylko woda i lasy. Żyjąc wtedy w owym mazurskim zaciszu, sprawił sobie pan Zbigniew jachcik, niewielki dla wypraw wodnych w siną dal i niewielki samochodzik terenowy dla łączności ze światem. I tam też właśnie napisał swoich dwanaście opowieści o panu samochodziku i jego przygodach. Ta książka, którą masz przed sobą, jest jedną z owych dwunastu. Jeśli jesteś już w szóstej albo siódmej klasie, to powinieneś ją łatwo przeczytać. A jeśli jesteś trochę młodszy, możesz przynajmniej spróbować. Dalej jest jeszcze tekst, ale przedstawię wam go później. Kim był tak w zasadzie Nienacki, co tak wywarło e, wpływ na jego sztukę? Po pierwsze właśnie te lasy, ta woda. To bardzo często się pojawia właśnie, e, wydaje mi się, że ten pojazd e, jakby pana samochodzika, czyli był wzorowany właśnie na tym e, samochodziku terenowym i na tym jachcie. Oprócz tego, co może zdziwić, Nienacki był komunistą. E, Jest to prawda no i co ciekawe, to rzeczywiście wywołało pewien wpływ na jego sztukę. No ale dobra, przeczytam wam dalej. E, tak. A gdy już powiesz, przeczytałem wszystko z serii pa- przygód pana samochodzika, co było w szkolnej bibliotece, możesz napisać do autora. On wtedy żył jeszcze, bo to jest wydanie z osiemdziesiątego ósmego roku.
Napisz zwłaszcza wtedy, gdy chcesz mu coś zaproponować, gdy jesteś z czegoś rad, albo gdy masz powód do smutku. Tak, bo życie nie składa się z samych radości. Do tej pory słuchał pan Zbigniew tego, co miał mu do powiedzenia jego własny syn. Ale syn mu podrósł i został lekarzem w wielkim mieście, daleko od mazurskiej wioski nad wielką wodą. Czy są więc w naszym kraju chłopcy i dziewczęta, tacy jak w przygodach pana Samochodzika, którym zdarzyło się przeżyć własne wakacyjne przygody? Czy są tacy, którzy potrafią wymyślić coś interesującego? Jeśli są, niech napiszą, a my ich listy przekażemy panu Zbigniewowi. Oto nasz adres i tam adres wydawnictwa. I tak, mam sześć książek, tu widzicie, że jedną nadal jeszcze czytam, nawet dwie. I tak, wymienię wam teraz poszczególne książki. Wyspa Złoczyńców. No i opowiem wam jeszcze odrobinę o nich. W, w książce Wyspa Złoczyńców chodzi o to, że jest jakby zaginął taki skarb, ktoś go zrabował. I przyjeżdża pan Samochodzik właśnie w okolice tam miasta. To był Antoninów nad Wisłą. Niestety nie udało mi się znaleźć tego miasta, bo o tym opowiem za chwilę, ale czasami właśnie Zbigniew Nienacki zmieniał kilka liter w nazwie miejscowości, żeby to, żeby się nie udało jej odnaleźć i żeby tam turyści nie zjeżdżali się swoimi tłumami, co by przeszkadzało mieszkańcom. No i wjeżdża do tego miasta i tam grasował kiedyś Barabasz. I tam jest także e, taka ekspedycja antropologiczna, czyli goście, którzy badają jakby kości. No i ogólnie musi znaleźć też zbiory dziedzica Dunina. Dalej mamy moją chyba ulubioną <laughs> książkę, najsłynniejszą, czyli Pan Samochodzik i Templariusze. Ta jest bardzo ciekawa. I opowiada o panu Samochodziku, który szuka zbiorów. E, czy no zbiorów, no skarbu Templariuszy. Jest pewien dokument w Miłkokuku. No i później tam jedzie, ale tam pojawiają się Duńczycy, którzy chcą przejąć skarb. I całkiem ciekawe, ale też bandziory, duchy bodajże, znaczy duchy, lochy, tajemne przejścia. Bardzo ciekawa książka. I mówiłam wam przed chwilą o tym, że Nienacki czasami zmieniał celowo nazwy wsi. I tak było i tym razem. To nie Miłkokuk, a Wiłkokuk na Pojezierzu Suwalskim. To jest bardziej tak na wschód od... Nie, przepraszam, pomiędzy Suwałkami a Sejnami bodajże.
Dalej mamy, niestety trzeciej części nie przejąłem, a była to część, sobie zobaczę, Księga Strachów. O, bardzo wielka szkoda. To znaczy zbiór, który mi się udało uzyskać, był kiedyś kompletny, tylko że sześć części leży w innych półkach piwnicy i właściciel powiedział, że na pewno, znaczy właściciel piwnicy powiedział, że na pewno jak znajdzie, to mi je da, więc bardzo dziękuję. I mamy tutaj niesamowity dwór. Pan Samochodzik ma za zadanie otworzyć muzeum w Starym Dworze koło domu wczasowego Postęp. Ależ to piękna nazwa, kurde. No i co się dzieje? I tam różne perypetie losu są w tym dworze po prostu straszne. Mam część szóstą, niestety nie powiem wam o niej zbyt wiele, bo niestety ją nadal czytam, tak samo jak siódmą. E, przepraszam. E, tu jest jeszcze piąta, przepraszam was bardzo. E, ale tutaj właśnie pan Samochodzik musi wydobyć e, z dna ciężarówkę e, i w tej e, poluje na takiego złodziejaszka dzieł sztuki. Mamy jeszcze część siódmą. To jest część zagadki Fromborka, gdzie pułkownik König ukrył skarb właśnie we Fromborku i zostawił mały list, który znaleźli harcerze i później on musi, właśnie pan Samochodzik, a konkretnie oficjalnie magister Pietruszka, musi rozkodować, co tam jak gdyby jest napisane. No to może przejdziemy do recenzji owych książek. Uważam, że są całkiem ciekawe. Jeszcze wam przeczytam kilka danych. Może. To jest z... No, książki były pisane w latach sześćdziesiątych, w końcówce lat sześćdziesiątych i na początku siedemdziesiątych. Ale wydane były tutaj właśnie w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym. Do, to jest, szczerze powiedziawszy, <laughs> tak paradoksalnie, to, to ta książka, to, to jest moja chyba ulubiona książka taka o poszukiwaczach skarbów. Pamiętam jeszcze, jak nam tata czytał je do snu, jak byliśmy mali. I właśnie, zebrałem trochę tych książek. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!